Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku Influencerki. Mamy piątek. Nasza Larissa sobie je. Tu o coś przyszło w ogóle. Witaj Larissa. Luksusowa marka Sina rozpoczyna nową kampanię reklamową. Bardzo chciałabym, abyś to właśnie została jej twarzą. Uuu, dowolne nagranie albo dron. Dobra, wyślemy drona. Czekaj. Nagraj filmik z okolicy. Weź ten wyślij. Nie, no ja po tobie posprzątam. Widzicie, już brzuszek widać. W ogóle fryzurę ma inną. Ale to dlatego, że no czekajcie, schowa mi się, nie schowa, dobra, to tu wyrzucę. Dlatego, że zmieniłam jej do jednego stroju. Ja się widocznie tak zrobiła do wszystkich, także no wesoło. Dobra, to tamten niech leci nagrywać, a tutaj rozpocznij transmisję, moja droga. Ja bym chciała, żebyś sobie... Aha. Pozycję drzewa. Nie możesz, myślałam, że możesz jako... Pójdziesz, czy... O, 3000 ponad. No, powiem wam, że no mało, mało. Jejciu, co my tu mamy? 680, mamy jakieś porady. Dobra, no co, lecimy, nie? To się robi, to się robi. Przyjmiesz tą pozycję, moja droga? <laughs> Jejciu, widzicie w ogóle, jak ona jest wystraszona, biedna. Jejciu, szkoda mi jest jej. <laughs> Ojejciu, spokojnie. Utrzymiesz się, o. Dobra. Co idziesz robić? Nie, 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 czekaj. Bo tamten nagrywa, to on niech nagrywa. To niech się transmituje, wiesz co? Weź może zrób pranie, co? Nie oglądaj. Sprawdź, no dzisiejszy, wiecie, no nie chcę, bo wiecie, te simki w ciąży to sami wiecie, jakie są. Po prostu co chwilę coś. Także, a matko, kiedy... O. Opowieści podróżnicze, niech będzie. A gdzie jest mój dron? Tu jest mój dron. Wyślij filmy. Dobra, transmisja nadal trwa, to niech trwa. Aha, zbierasz pranie, dobra, to przyspieszymy. Zobaczymy, jaka ta współpraca będzie. O, widzę, że już zaczyna padać. No, dalej. Spadnie już, że tak powiem. Dobra. To tak, prześlesz, później sobie skorzystasz.
Wiecie co? W sumie mamy lato, jest ciepło. Ja bym kupiła jej materac. Niech sobie dziewczyna troszkę, wiecie, odpocznie. A tylko gdzie jest ten materac teraz? Jak wpiszę materac, to wyskoczy? Czy łóżka mi wyskoczą? Dobra, chyba tu gdzieś będą, nie? To nie, bo to jest kolor wody. Tu gdzieś powinno być. Dobra, czy my chcemy... Ja chcę pingwinka. Pingwinki są super. Weźmy jakiegoś ładnego. Kot, ten jest w sumie spoczko. Czekajcie, ten jest cute. O, no dzisiaj po prostu to jest czas relaksu, wiecie, odpoczynku.
Huh.
Tylko się chyba nie ten... Czekaj, przesłał się film, tak? Zobaczymy. Nie, bo to jest szczęśliwy vlog. No wyślij filmy. No leć wysłać te filmy. Aha, musisz tu się... Ech, no niech będzie, nie? Dobra. To weź go montuj teraz, bo bym chciała, żebyś go jeszcze dzisiaj wysłała. Mam nadzieję, że to jakoś sprawnie ci pójdzie. Czy jak tam nasze rekiny? Proszę, mało miejsca mają do pływania, wskocz, baw się, nakarm. W sumie Dyla nie można karmić. Wiecie co, to jest smutne, że on, wiecie, to jest taka animacja, że on tak mogli chociaż, żeby w kółko se pływał, a nie tak, wiecie, że one faktycznie ogon im stoi w miejscu, nie? Dobra, to montuj, przyspieszymy. I widzę, że głodna będziesz za chwilę, to sobie weźmiesz tam jakieś resztki, zjesz i później, o nie, tu za chwilę nam słońce zajdzie i się odprężysz.
Huh.
Bo jutro już może być gorsza pogoda i jesteś śpiąca, także super, naprawdę uwielbiam się zajmować simkami w ciąży. To jest coś po prostu świetnego. No, kończysz już, zdążysz. Dobra, jest edytowany. To leć sobie coś zjeść teraz. I sobie pójdziesz odpocząć. W sumie już słońce <laughs> zaszło, także... No ale wiecie, ale co to takiego, nie? Kto nam zabroni? Ja wiem, że jutro jeszcze cię wyślę, tylko właśnie nie wiem, jaka będzie jutro, wiecie, pogoda. O, Dylan. Wiesz co, mój drogi, ty przede wszystkim weź nam nakarm.
Oh, Shushka.
Nie dostałeś awansu? Ojeju.
Tu. Tu. No. O, proszę. To jest życie, co nie, Lari. To jest życie. <laughs> W ogóle uwielbiam te materace, one są świetne. Dobra. Spać ci się chce, <laughs> żyć za chwilę ciebie. Wyślę, tylko ty mi się tutaj ogarnij, mój drogi. Chciałam, żebyście jednak mieli tutaj jakieś te Dzień Miłości. Jest tak słabo w ogóle, żeby wiecie, mieć słaby. Pochwal wygląd. Tylko skończ, no to jutro... A jutro nie idziesz do pracy. A, bo jutro jest weekend. A, czekaj, czekaj. Ty masz trzeci trymestr za chwilę. Larissa, o dobra, okej. Trzeci trymestr za 4 godziny, czyli jutro wieczorem będzie poród. Mhm. No to <laughs> poszło spać. Dobra, wiecie co? Zrobimy sobie jeszcze transmisję jakąś. Ej, ale wiecie co? Słabo, że nie można jakby... No. Weź wyskocz. Rozpocznij transmisję. A szkoda, że ona nie może latać nad basenem, bo w sumie wiecie, no to lata jednak nad basenem, tak? O, już myślałam, że mi się zacięło coś, dobra. Niech ci to tu, wiesz co, moja droga, po prostu polata. Ty sobie się możesz tutaj zdrzemnąć. Podobno, dobra, nie mamy teraz czasu. Ty chodź się tu ogarnąć. Też weź sobie resztki. Weź sobie szybki prysznic. Weź sobie kanał komediowy. Festiwal światło. O, w sumie przeszedłbym się, ale... Wiecie co, nie chcę tych i Larisy tak wlec wszędzie, bo ona co chwilę, wiecie, za chwilę będzie miała, że się źle czuje. Ale zobaczmy, jak tam nasz poziom sławy. No jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Już jesteśmy coraz bliżej. Włączyłaś? Włączyłaś. Dobra. Ty, Dylan, jak tam? No. Larissa, Barbara, myślimy. Weź tutaj ładnie wręcz róże, okaż czułość. A z tym jedzeniem idziesz? No, no. Świetny masz ten strój. Naprawdę. Już zjadłeś? Tak.
Ish.
No, niech mają, wiecie, tą święto, poflirtuj troszkę.
Oh. In the web. When you.
Aha, tak na raty. Też można.
Oh, here. Oh.
Co ty tu masz? Nie mam. Oj, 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 oj. Dobra, to niech Dylan porobi tutaj te. I... Dobra, ty też może miej, <laughs> bo tak słabo, wiesz co? Weź ucałuj dłonie może. I skorzystaj. Dron nam pada.
Go.
Norma. Dylan może teraz wziąć wolne. No to tak pewnie w poniedziałek weźmiecie. W sensie weźmiesz. Dobra, skończ to. I leć spać. A Dylan, co możesz pooglądać coś, a my się widzimy jutro.
Wobifinarva. Uh-huh.
Mamy następny dzień, dosyć późna godzina. Dostałem, w ogóle wysłałam jeszcze filmik w międzyczasie, tam 150 dostaliśmy za tą współpracę i też dostaliśmy tam prawie 3300 za... To jest w ogóle twoje nagranie jest punkt, ba, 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 ba. Dobra, no ale 150 już wiecie, jest troszkę więcej, ale okej. Weź, skorzystaj. Później bym chciała, żebyś rozpoczęła transmisję, bo dzisiaj będziemy rodzić. Dzisiaj Larissa urodzi.
Pendo.
Jestem ciekawa w ogóle, jak to wiecie, będzie, w sensie dziewczynka czy chłopiec.
Snurch Wallabab. We did the Mugna Wallig, huh?
Dylan tutaj rozwija umiejętności charyzmy, bo nie wiem, czy on będzie potrzebował, wiecie, charyzmy, czy może umiejętności literackie, nie mam pojęcia.
Watsa Waksa Sturka! Whoa, Poma! Steve, Murbanagush, Lawanza.
Dlatego no niech sobie rozwija chłopaczek.
Tebene, Ish, Darvis, Bima, Noi.
Larisą się tu teraz zajmiemy, ale może... Aha, idziesz rozpocząć tą transmisję.
Brim Flash. Finos.
Dobra.
Wiggin the tubes, huh?
W ogóle tak, odpowiedz twoje 15 minut.
Chicoy.
Kolejny hejter.
Bishi Oba. Enzanuk. Kasana.
Dobra, to nie sobie transmisja leci.
Tananiwa. Lamaja. Control Garza. Maybe with toast.
Okej, dzisiejsza poczta, pewnie przyszły jakieś rachunki.
Oh.
Weź pocztę.
Oh.
Zostali niedawno nakarmieni. Nie, no raczej się nie będziesz bawił z rekinami, co?
Xanahoy. Wimba?
Dobra.
Mustia? Wabis?
Badasz trendy?
Oh, we tubes.
Cool.
Spinoza.
Ale weź zbadaj trendy, bo jestem ciekawa, co jest teraz takie popularne.
Oh, no.
Xanahoy. Wimba? Mustia? Wabis?
No.
Noi. Noi. Brasbobzle? Garza.
Mamy jeszcze jeden filmik. Ja bym w sumie chciała, żebyś go zmontowała się, jak czujesz póki okej.
Chimna?
Weź zmontuj.
Mishi Oba.
Ale ma wielki brzuch w ogóle. Nauki kosmiczne, podróże, śpiewanie, zabawny blog.
Basha.
Podróże. Czyli znowu jakiś filmik z okolicy
Nefloid Padel. Yabana Bute.
by musiał być.
Wagla. Lino. Cigar.
No wiem, no bo w sumie tam to nie był jakiś bardzo dochodowy, nie?
Boy.
Także no...
Otayate. Arina.
We did a two.
Dobra, ten się rozładował.
Osquin Fikoya.
A czemu nie mogę Aha, bo to się musi pewnie skończyć. Ej, znowu mi się tnie, już było okej.
Stanzo Hana.
Whatever. Dobra, montujesz, nie? On mi już opadł? Tak. To weź sobie, tu
Wewa. Reno.
Warig.
rozpocznij transmisję. To z tego schowamy.
Mahorn. Cloim.
Dobra.
C1. We get the tubes, huh?
Tutaj sobie będziesz mogła coś zjeść.
Chicoy.
O, jeszcze przyrządzisz jakiś obiadek.
Huh? Panerv Lazamba.
Może... No weźmy sałatkę ogrodową, bo jest na szybko.
Elfris Gambara. Enough.
Nie chcę, żeby nie wiadomo jak długo siedziała.
Me Floyd Bajelja.
Dobra. Jak tam ci idzie?
Enzinuk.
No, wbijesz na chwilę następny poziom, to przyspieszymy.
Kasan. <laughs> Drovoy no way. Ah. Noi. Noi. E Boyev.
W ogóle Larissa no gdzieś pod wieczór powinna urodzić, także no zobaczymy.
Hana. Tuwe Wagla. Fun.
Czy w nocy? A tylko już nie pamiętam. Nie wiem, albo dzisiaj będzie poród, albo nie będzie porodu.
Xanahoy. Wimba Mustia Wabis.
Rozpoczęłaś transmisję. Ej, no co za... O, ona się przestała ciąć w końcu. Mamy to. Co tu się dzieje? Co tam, braciak? O, chcesz zobaczyć nowego mema z Instagrama? Mnie całkiem rozbawił. Co sądzisz? Jej, jakie urocze. Lol, genialny. A, to musiało ci się spodobać. Ha, aha, dobra.
Wangle.
Okej, to było urocze.
Yala? E Boyev.
Weźmiesz, bijesz mi następny poziom i ci daję spokój, wiesz?
Hotayap. We get a tubes. Bonnie Nana. Fun.
No.
Darvis.
Lecisz czy nie lecisz?
Tuwe Wagla. Lino.
No, dalej. Dobra, tak mociupko ci brakuje.
Noi. Noi. Frass Bobsel. Chichi.
No.
Hish. Uh-huh. What?
I jeszcze 1% już powinien być.
Steve. Steve. Murmanogu. Enzinuk. Ooh, ooh. Hard.
I już jest, dobra.
<laughs> Drovoy no way.
To ci daję spokój.
Finosa. Bra. Tananima.
Piąty poziom mamy. O nie, posika się za chwilę. Super.
Me Floyd. The Gelt.
<laughs>
Would
Nikt tego nie widział. Udajmy. Udajmy, że nikt tego nie widział. No i się oczywiście pójdziesz za chwilę wykąpać, no bo co?
Lala. Vobi Rolshpa.
No, cichutko, cichutko. Okej, dron transmisyjny już nie daje rady. A, tylko ile nam jeszcze brakuje? Hej, no już tak mało. Ja bym chciała, żebyś dzisiaj wbiła. Naprawdę mało brakuje. No a skończę już tą transmisję.
Skończysz? Tak, to rozpoczniesz tą drugą. Tylko się wykąp. A ty jak się masz, mój drogi?
And a frab.
Otwórzmy. Otwórz pocztę od pana. Prezent od pana. Miś masa dobroci. Ojeju! Do jego osobistego wyposażenia i do wyposażenia rodziny.
Umbris.
To pewnie jest... Otwórz. Co tu mamy? Powtarzaj, że jesteś jeden z najfajniejszych gwiazd na świecie. Ojeju. I druga. Lęk to tylko emocja, nie pozwól, aby przejął nad tą kontrolę. Nie przestaje być inspiracją.
Oh, Oxnard.
Ojej, jakie słodkie. A ty idź. A co tu masz? Dziwactwo, zazdrość hejtera. No bywa, bywa, bywa. No co zrobisz? Dobra, i sobie chodź obejrzeć może jakiś kanał, nie wiem.
What a boy.
Ojejciu, co byś... Romanse, wiem, że lubisz. Naprawdę, ty już takie coś. Aj, Dylan, Dylan, też się weź tutaj prysznic. I też sobie może dołączę do Larisy. Mhm.
Uh-uh. Hmm?
Czekajcie, dron... Ej, ja myślałam, że ten dron chodzi. Weź rozpocznij tą transmisję. Niech on chodzi.
Oh. Oh.
Już tak mało braku...
Me.
<laughs> Dylan! Chcesz być widziany przez miliony ludzi tak na golasa?
Ah.
Mam nadzieję, że kamera nie uchwyciła.
Ah.
Dobra.
Skiba de Piff.
<laughs> W ogóle otworzę tą pocztę dla pana Larisy, jest teraz szczęśliwy. A nie! Gnom pocztowy, haha.
Uh-huh.
Aj tam. To twoja żona, to masz wybaczone. Nie?
Uh-huh.
Ej, ona mi tego nie wbije dzisiaj, no co za dziadostwo.
Gown it. Ah.
No ja Larisę będę wysyłać spać, bo ja jej nie będę tak męczyć.
Ha ha.
Już na czerwono świeci. <gasps>
Uh-huh.
O!
Uani.
O, wiecie co, nie chce mi się jechać do szpitala, nie chcę, znaczy <laughs> pojechałabym, gdyby nie było ekranu ładowania, że jest kołyska. Dawajcie. Wsadzimy tu kołyskę, oczywiście do pokoju. Nie mam pokoju jeszcze dla dziedziusia, ale nie, ja chcę tą ładną. Ta, to jest tak piękna kołyska, że ojeju. Chodź, tak na koniec odcinka urodzisz.
<laughs>
Leć, moja droga.
Ah, yeah.
Dylan panikuje?
Ah, oh, Blaffy, Blaffy.
Tak. Oj, to spokojnie. O, nawet nie mogę nic zatrzymać. Podejdź tu. Dawaj, twoje dziecko się rodzi.
To chłopiec, ojeju! Matko, jak Dylan ma na nazwisko? Oj, nie zmieniłam nazwiska. Oj, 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 czekajcie, nazwiemy go Christopher. A. Christopher. A w sumie weźmy może Chris po prostu, tak krótko. Jedno. Uff.
Oh, Venusa.
O, w ogóle transmisja z porodu. No to nieźle.
Aww. Yeftime Nubu.
Jej. Ej, czemu się jej nie podniosły te?
Yeftime.
Wiesz co? Ej, a tu zawsze... Dobra, czekaj, Dylan już idzie. Kano z butelki. Szybko. Dziecko jest w tym momencie ważniejsze. Idź. Leć, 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 no. Już nie panikuj, się urodziło.
Huh.
No cóż, no film z porodu takie są popularne ostatnimi czasy, no to czemu nie w Simsach, nie?
Nubu.
Ojej, jaki bubu. Uroczy.
Yashona. Panubu.
Nieju.
Nubu.
Także bardzo miłym akcentem, powiem wam, kończymy ten odcinek.
Fadunda Nubu.
Fajnie, że się udało. Dobra. To ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał.
Elvis de Doyum.
I co? I do usłyszenia. Do następnego.
No.
Pa, pa!